Dzień dobry, witam Was ponownie. Kolejne nagranie na Testy TV, warsztat domidrewno i kolejna latarka na naszym stole. Jak wiecie, mam tych latarek całkiem sporo i kolejny ThruNite, słuchajcie. Tym razem wersja, nic nie powiem, sami zaraz zobaczycie. Bardzo ciekawa latarka, uzupełniająca tak naprawdę tą całkiem sporą grupę, którą już mamy. I dzisiaj mamy, a tutaj jest gdzieś nazwa, jest to model V6 w wersji Black i wersji CW, czyli ciepły biały. Tak? Nie, cold white, sorry, zimny biały. Dobrze, cóż tu mamy? Mamy, jak zawsze, ThruNite zawsze nas rozpieszcza, jeśli chodzi o te akcesoria. Zawsze podkreślam, że to naprawdę miłe, że tych akcesoriów jest całkiem sporo. Mamy smyczkę, mamy dwa o-ringi, mamy przycisk i dwie zatyczki do portu i jeszcze jakiś taki kółeczko. Może to się nam przyda, zaraz zobaczymy. Jest instrukcja i tą instrukcję również zostawię, bo tutaj jest sporo informacji, które mi się przydadzą. Jest przewód USB na USB-C, czyli mamy znowu mocne ładowanie dużym prądem. No i nasza latarka Catapult V6. Jest jeszcze etui neoprenowe. Mamy zaczep na karabinczyk, mamy zaczep na pasek. Przyda się, nie? Etui się zawsze przydaje. No i dobrze. Cała nasza latarka, zobaczcie, że to jest tak zwany, chciałem powiedzieć mini thrower, czyli mini, mini szperacz. Szukam w głowie słowa polskiego mini szperacz, ponieważ tutaj to lustro, już bierzemy suwmiarkę, nie suwmiarkę, tylko miarkę. Samo lustro, średnica 55 mm, długość 140. No, to nie jest już mała latarka. Na pewno do kieszeni, no tak jak ja tutaj mam kieszeń zewnętrzną, to się zmieści, ale do kieszeni takich normalnych spodni, no nie za bardzo, więc tutaj zdecydowanie ta kabura właśnie powieszona na pasku, to będzie miejsce takie dobre do tej latarki. Dobra, patrzę tutaj właśnie mamy, od razu tą smyczkę przełożę. Tutaj mamy nacięcie na końcu.
Pach. Teraz będzie widać. Zakładamy, przekładamy i smycz już jest założona. Ta smyczka ma też taką blokadę tutaj na rękę, więc kiedy to zaciągniemy, to ona nam nie spadnie, nie musimy tego trzymać. Dobra, co dalej? Spójrzcie tutaj na soczewkę. Jak widać, jest ona jakby pozbawiona tej skórki pomarańczy, czyli jest taka zupełnie, zupełnie gładka, że tak powiem. A tutaj mamy wersję Cree XHP35 High. To nie jest jakaś wielka, wielka dioda, ale zaraz powiem Wam o parametrach. No to i tak, i tak to naprawdę robi wrażenie. Dobra, rozbieramy. Tutaj w środku oczywiście ten cały driver, elektronika, miejsce styku, no i akumulator. Zobaczcie, jaka kobyła. 5000 mAh, ogniwo całkiem spore. Możemy to zakręcić. I te o-ringi, które widzieliście na początku filmu, one tutaj są właśnie wkładane za gwintem. Dobra, tutaj mamy schowany port ładowania, czyli właśnie port USB-C. I ta gumka, mamy jeszcze dwie w zapasie. Zatykamy to. I z drugiej strony włącznik. Włącznik jest z taką malutką, malutką diodą LED. Teraz widzicie, jest to zapalone na niebiesko. Teraz jest wyłączone. Również ta dioda informuje Was o wyczerpaniu baterii, czy że ona już się zbliża do końca, powiedzmy, pojemności i również przy ładowaniu jest to oznaczone, że się ładuje. Odpalamy, odpalamy, czyli jedno włączenie, jeden przycisk służy do zarządzania praktycznie całą tą latarką. Włączam i wyłączam przez naciśnięcie i wyciśnięcie. Kiedy włączę i przytrzymam, przechodzimy przez trzy tryby, czyli ten niski, średni i wysoki. I tryb niski to jest, już Wam mówię, 31 lumenów i wtedy możemy świecić, słuchajcie, przez 86 godzin. No więc po prostu hektar czasu. Później średni tryb mamy 270 lumenów i tryb wysoki 1417 lumenów. I również jest oczywiście ten tryb Tryb turbo i uwaga, on ma aż 2836 lumenów. Więc teraz sobie wejdziemy do trybu wysokiego i tryb turbo, dwuklik, czyli tu już jest naprawdę ogrom światła, jak zawsze, plus ten ogrom światła, plus duże lustro, 50, jak pamiętam, tak? 55 mm średnicy. Sprawdzam, tak, 55 mm średnicy i to daje Wam, słuchajcie, dystans, z którego jest widoczna ta latarka, 692 metry. Czujecie to? Ponad pół kilometra, 692 metry, prawie 700 metrów. Co dalej? Nic się tutaj nie powinno stać z tą latarką, kiedy spadnie ona z 1,5 metra i również ma wodoszczelność IPX8 do 2 metrów możecie nią zanurzać. Kolejną rzeczą ważną będzie oczywiście waga. 203 gramy to waży, więc to nie jest jakieś maleństwo, ale też nie jest zbyt dużo, że po jakimś czasie będziemy czuć dyskomfort, że to nam po prostu tutaj ciąży na przykład przy pasku. Dalej. Posiada ona pamięć, czyli jeśli skończymy sobie, czy jeśli wyłączymy, teraz to jest chyba ten tryb high, jeśli wyłączę, to po ponowne włączenie również przechodzi do trybu tego wysokiego. Kiedy wyłączymy i przycisnę to dosyć długo, to przechodzimy do trybu tego świetlika tak zwanego i tutaj uwaga, już właśnie patrzę, 0,3 lumena to świeci, tyle światła się z tego wydobywa, ale żywotność tego, słuchajcie, do 70 dni, czyli ponad 2 miesiące możecie to ustawić w ten sposób. Żeby Wam podpowiedzieć, słuchajcie, też są takie, tutaj akurat nie było w zestawie, ale są takie malutkie klosze, które można postawić tutaj i to światło, które będzie świeciło w ten klosz biały, ono będzie powodować, że to będzie taka żarząca się malutka kopułka. To również przydaje się do właśnie do takiego ustawienia tej lampki jako kierunkowskaz, że w tym miejscu mamy zmierzać. Jest oczywiście tryb stroboskopowy, czyli dwuklik włącza turbo, a trzyklik, czteroklik chyba powoduje efekt stroboskopowy. I tutaj mamy w strobo 1120 lumenów, 210 minut. No to jest super intensywne światło i widać to z bardzo daleka.
To wszystko? Myślę, że tak. Jeśli chodzi o tutaj warsztat. Ruszamy w takim razie jeszcze na ulicę. Poczekam, aż będzie troszeczkę ciemniej. Jeszcze młoda godzina. Poczekam, aż będzie ciemniej. Poświecimy znowu. Będziecie mieli również porównanie do poprzednich modeli. Warto sobie odświeżyć tamte filmy, jeśli ktoś interesuje się po prostu dobrymi, dobrymi latarkami, które nie kupujecie na tydzień, czy nie kupujecie na jedną jakąś wyprawę czy ekspedycję, na jedno popołudnie albo na jedną robotę, tak jak niektórzy mówią, tylko te latarki faktycznie przeżywają u mnie lata, no przynajmniej u mnie. A dzieci naprawdę czasami nie oszczędzają ich. Niejednokrotnie te latarki spadały, były zanurzane gdzieś w wodzie i działają dobrych kilka lat. Także Katapult V6 firmy ThruNite, link tradycyjnie w opisie. Przypomnę, tak to wygląda, a my widzimy się już niedługo. Na razie, cześć. Ciemna noc, nic nie widać. Odpalamy naszego V6. Proszę bardzo. Widać, że ten środkowy snop jest dość skupiony, nie? Jest oczywiście ten glow taki jeszcze na zewnątrz, który fajnie to wszystko pokazuje, ale na środku jest to zdecydowanie najmocniejsze. No i teraz zobaczmy słabo, czyli te trzy tryby. Zobaczmy na tym słabym. Powiem tak, moje oko tutaj widzi dużo lepiej to i widać to szerzej niż w aparacie. Ten środkowy tryb, czyli średni, myślę, że to jest tak naprawdę taki tryb faktycznie już, o, z którym można chodzić i tu już dużo, dużo widać. Zobaczmy sobie tam. No i teraz ten trzeci tryb. No i tu już widać dużo, dużo więcej. Czekajcie, muszę inaczej chwycić telefon. Sorry i dobra, już. Dobra. No i widać, nie? Że jest ta wiązka mocno skupiona po tym niebieskim snopie, nie? No i dobra. Teraz tryb turbo jeszcze.
<laughs> Jak miecz laserowy, nie? No i tam daleko możemy faktycznie już świecić, słuchajcie. Jeszcze pójdę tutaj. Nie wiem, gdzie mam dalej, żeby pokazać wam jakieś czubki drzew gdzieś daleko, ale jest faktycznie ta wiązka skupiona. Dzięki temu można świecić naprawdę, naprawdę daleko. Pójdźmy sobie tutaj, gdzieś tam. No widać, nie? No naprawdę widać to rewelacyjnie. Czyli no taki szperacz, nie? Szperacz do dalekiego świecenia. Wydaje mi się, że jedna z mocniejszych latarek, jeśli chodzi o taki zasięg. No ilość światła jest naprawdę bardzo, bardzo duża. Dobra, to wszystko.